Siemano wszystkim, z tej strony AZolt i witam was w kolejnej części Surgeon Simulator dwa tysiące trzynaście. Click to begin, jasne, to jest, o, muszę ułożyć rączkę, dobrze, och, och, jaka nasza ładna ręczka. Eee, widzieliście chyba w ostatnim odcinku bonusową scenę, gdzie włożyłem moją dyskietkę, niestety się nie zapisało i teraz nie mam mojej dyskietki, idźmy stąd. Eee, mamy za to nową dyskietkę zamiast czerwonej. Wiktoria, nie dzwoń do mnie! No. Halo. Nie, nie chcę darmowej pizzy. Idź mi stąd, ty. Mm. Dobra, nieważne. Cześć. Eee, mamy nową dyskietkę niebieską, ale nie mogę jej podnieść. Mam nadzieję, że mi spadnie. Dobrze, wiecie co, może później to zrobię. Eee, właśnie, miałem też pokazać jedną rzecz. To, eee, która jest w tym. Wiedzieliście, że możecie podnieść długopis. Długopis. Ach. Długopis. O. Długopis mi ma spaść, ale nie spadnie. <laughs> Wkładam go do <laughs> tego, dobra. Uuu. O, i widzieliście, mogę pisać nawet długopisem. To jest fajne. Może kiedyś napracuję, napiszę swój tytuł. Dobra. E, to przesunę jakoś, jak mi się uda. No i to mnie wkurza, dobra. Bez przedłużania operations. Nerki. A, te prochy wiedziałem, że mi się zaszkodzą. Dobra, jedziemy. Siema Bob. Ty jakiś jesteś bardzo nieszczęśliwy, ponieważ aż to serce miałeś złe, a to teraz nerki. Jezu, co... No... <clears throat> Po dobrze zasłonili, ciekawe co ja tam mu robię. E, dobra, e, wyjmijmy to. Rzućmy mu to tam gdzieś. Puść, nie trzymaj się mnie. No. To teraz... Dobra, mamy krew. Wszystko na poziomie dobrym. A... No ja musimy uciąć te gówno, dobra. Ja wezmę może piłę. I... Muszę... Ta. Okej. Wiem. Wiem co robię. Ja... Ja próbuję to wyciąć, ale nie mogę jakoś obkręcić ręką. Dobra, spoko. Już. Nasz pacjent krwawi, ale jeszcze nie jest takie to tragiczne. Włożymy to pod mostek i wytniemy całe... Całe kości jego żebra. Udaje się, a nasz pacjent coraz szybciej krwawi. Potrzymaj to. No, ty. Dobra, pacjent krwawi, zielona strzykawka. Piła zaraz mi spadnie. Zielona strzykawka.
Facepalm strzykawką. Uff. Dobra, już nasz pacjent nie krwawi, odkładam strzykawę i jeszcze musimy na chwilę podnieść to narzędzie. Bardzo je zręcznie trzymam teraz. Dobra. I wycinamy. Dobra, może być. Potrzymaj to. Ehm. Dobra, teraz musimy wyjąć te jelita. Grubie i cienkie. Nie wiem dlaczego nie mogę go wyjąć. Dobra, może mamy je pewnie, może jakoś wyciąć. Jakieś nowe narzędzie. Nie, nie to. To, nowe narzędzie. Może mogę nim coś robić. Uuu. Ale odgłosy. Mniam. Potrzymaj to dla mnie. Później tego użyję. Ej, gościu. Nie próbuj. Dobra. Może tego użyjemy. Jeśli dużo krwi traci, to znaczy, że coś działa. Tutaj mamy na coś czerwonego. Może tam mamy to przeciąć. I tam też mamy coś czerwonego, ale może to przeciąć. Tak, przeciąłem. Odłóżmy to. Nasz pacjent krwawi o cztery mililitry na sekundę. Weźmy naszą zieloną strzykawkę. A może łyżkę? Właśnie, może wypróbuję może łyżki. Jezu, jak on złapał kciukiem, tylko jednym kciukiem. Niebieską strzykawę, no. <clears throat> Dobra, mam. Yo, yo dog, trzymaj to. Niezły towar, co nie? Babcia mi dała. Dobra. Eee... Teraz weźmy to. Eee. Nie mogę tego wyjąć. Hmm. Może jeszcze mamy czymś przeciąć. Weźmy to. Włóżmy to tam. Ciachajmy chaotycznie. Może się uda. Czy może mamy jeszcze jedną część wyciąć stąd? Hmm. Może po prostu mamy użyć inne narzędzie? Może i nie. Uda mi się, spoko. Rękę obkręcę inaczej, teraz spróbujemy od tamtej strony. Nie, nie działa. Szkoda. E, weźmiemy może teraz skalpel, który jest tam. Up. Dobra, mamy jeden skalpel. Okej. Spokojnie. Ja wiem, co robię. Wiem, że ty krwawisz, dużo krwi i mój ekran się robi czerwony. Gdy ja w ciebie trafiam, jak ja bym w ogóle, nie wiem, dostawał.
Weźmy ołówek. Może on będzie mógł sobie popisać i uzdrowi się. Ale weźmy może na przykład zieloną strzykawkę. Dobra, podniosłem. Ją przez maskę. Ale dobry wciągacz tego. Rzućmy tam ją. Chociaż to może być zły pomysł. Weźmy ją może z powrotem. I... <laughs> I sama tam wpadła i teraz mi psuje coś. Ciągle, ciągle czerwony ekran. Nie chcę tego czerwonego ekranu. No nie! Nie! <laughs> Zielona strzykawa! Tam jest. Pozwól mi się dźgnąć. Pozwól mi się dźgnąć. Mam zieloną strzykawkę. Okej. Tak! Tak, o to chodziło. Gdzie jest? Dobra, żyję. <laughs> Kurczę, jak jeszcze raz mi się ukuł, to było źle. Ale dobra, nasz pacjent nie krwawi, chociaż krwawi, ale bardzo rzadko. Mam, mam cię! Znaczy ja, ja mam coś innego, ale też mam ciebie, dobra. <laughs> Nie działa. Co jeszcze tam mam przeciąć? No. Weźmy jeszcze raz skalpel. I wytnijmy może coś innego. O! O! Okej. Nie chciałem tej części wycinać, ale okej. Okay. Fu, ale się miloci. Jedz to, trzymaj. No i już wyrzuca wszystko jak takie małe dziecko. Dobra. Teraz drugą część. Masz smacznego. Nie ma za co. To wygląda jak kurczak tak trochę. Tak trochę moim zdaniem. Dobra, nieważne. Zielona strzykawka utknęła. Nie ma... Kurde. Spokojnie. Na szczęście jest jeszcze zielona strzykawka, która ma nieograniczone niebieskie gówno. Już się w nią wstrzyknąłem. Nie. Nie, tego nie wyjmiemy. Musimy jeszcze gdzieś przeciąć to. Weźmy nasz ukochany skalpel, który jest przydatny do każdego, bo on jest taki ostry, że... Dobra. Tak! Tak! Wyrzućmy to! Szybko! Wyjmujmy. Tylko nie chcę się ukuć znowu. Strzykawka! Jest zła. Uh! Zaraz, muszę wyjąć tą strzykawkę. Jestem hardcorem. Chociaż nawet nie. Wow, ale gościu krwawisz. Właśnie krwawisz, a nie powinieneś krwawić, bo to jest zielona strzykawka i ona robi tak, że masz nie krwawić. Ale ja tej zielonej strzykawki chyba nie wyjmę, a nie chcę być taki pijany, więc wezmę niebieską strzykawkę. Okej. Spoko, Bob. Dobrze, że jesteś w narkozie, bo nie chciałbyś wiedzieć, co się tutaj dzieje.
E, wyjmiemy jego pozostałości. dwa tysiące mililitrów starczy. Tam jeszcze mamy jakieś część na dole. Wyjmijmy ją. Jak mi się uda. Bo ja wiem, że mi się uda, bo jestem najlepszy. Mm. Jestem najlepszy do innych spraw, nie do tych. No nie! Wkurzyłeś mnie. Nawet odciąłeś jelito. Znaczy jelito już było dawno odcięte, ale... Żołądek, no... <laughs> Wiesz co? Wiesz co? Wiesz co? Ha! I co, i co? Dobra, może wyjmiemy teraz tym paluszkiem to. O! Działa to nawet, nie wiedziałem. No to zadziała, ale możemy może wyjąć tym... Znaczy, środkowym palcem chyba nie, dobra. Wkładaj rękę. Nie no, jak ja mam to wyjąć? Tego się nie da nawet wyjąć. Hej ty. Aaaa, chodź tu. Może go połaskoczę. Przecież to nawet nie jest go. Czuję połaskoczę, co nie? O. <laughs> Ale palec stanął. <laughs> Tak się podnieciłem tym łaskotaniem, że aż mi palec stanął. Dobra. Odłóżmy to. I musimy się dźgnąć tym. Profesjonalistycznie, dobra. Eee, może spróbujmy tą wiertarką wyjąć tamto. Bardzo ładnie ją trzymam. <laughs> Tak. Ja na początku przed operacją się cały namazałem klejem, więc jestem kleisty. O nie. Coś krwawi. O nie! Dobra. Nie! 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 Proszę! Mam cię! Aha. Profesjonalistycznie cię zapałem, ale aż bardzo, bardzo szybko krwawi. E, zielona strzykawka, zielona strzykawka, zielona strzykawka. Gdzie jest? Zielona strzykawka jest w środku! O nie! Musimy ją ruszyć, żeby ona strzyknęła tego geja, który... Jezu! Ale masz nie farta. Nasz Bob już nie żyje. Nie mamy jak jego uratować, więc chociaż zgiń z honorem. Tak! <laughs> Spokojnie, wiem co robię. Tak, umierają prawdziwi ludzie.
Tak musiało być. Retry. Dobra. Teraz nam się uda. Podnosimy to. I panie Bobie, proszę nie patrzeć. Ja na pana rzucę tą, ten fartuszek. Jest zakrwawiony, no ale trzymała to pani, która miała okres. Więc dobra. Nie wiem, jakieś włoski masz chyba na głowie, że po prostu możesz nimi ruszać i sobie zdejmować wszystko. Dobra. Eee, masz, masz, zjedz sobie to. Eee, od początku wszystko, no nie, no dobra. Bardzo, bardzo dobrze. Bierzemy skalpel już, chociaż wiemy, jakie narzędzia używać. Ja chcę piłę. Ja... <laughs> Co to chodzi? No ja rzucam, a to wraca. Jezu, ale telekinez, dobra. Wycinamy wszystko. Ciachu, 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 ciachu. Ej, nic nie mam! <laughs> Palcami wycinałem. Dobra, nic nie miałem. Myślałem, że coś wziąłem. Ale dobra. Bo ja taki super jestem, że chciałem... Mam, okej, mam już. Chciałem palcami na takie mam pazury ostre. Dobra. Dobra. Okej, jedna rzecz wycięta. No i coś chyba będzie to drugi, długi odcinek, ponieważ... A! Odciąłem? No! <laughs> Spoko. To chyba będzie długi odcinek, ponieważ już drugą próbę robimy. Ale może mi się uda to zrobić szybko. Chyba już tam to odciąłem, dobra. Teraz musimy tam gdzieś to powkładać i może mi się uda to wyciąć, ale też może i nie. Tak! Udało się, panie Bobie! Wszystkie wnętrzności zostały wycięte i nie powrócą do życia nigdy. Będą już nieużywalne. Są bezcenne. Proszę je trzymać u siebie. Teraz chyba nam leci trochę lepiej, ponieważ nie spadła nam zielona strzykawka, którą nawet sami specjalnie wrzuciliśmy. I... I zegarek nam wpadł. A, zegarek nam nie przeszkadza. Będziesz miał drugą nagrodę. Potem jak ostatniej operacji ci dałem też zegarek, bo był pan, bo był pan dzielny, to sobie kupiłem nowy zegarek, ale jak widać ty chciałeś... Nie, gdzie ty mu wchodzisz pod koszulkę? Jelito pod koszulkę! <laughs> Wpadło! Jezu, ale wszystko wciąga tak szybko. Dobra. A no tak, jeszcze musimy żebra mu rozwalić. Młotek niezawodny. Nasz młotek. Przyjechałem wczoraj hammerem i miałem tam hammera. Dobra. Mamy młotek, kciukiem go trzymamy. I tak, pamiętacie moją teorię, jak się rozwala wszystko młotkiem? I ułożyliśmy, dobrze. Mamy tutaj trochę śmieci, ale to nieważne. Dobra, teraz musimy wyjąć jelito i takie tam. Weźmiemy może teraz te nożyczki i coś tam.
Mam nadzieję, że nie przetniemy mu jelita. Dobrze, dobrze, przetnieliśmy mu. Nasz pacjent bardzo szybko krwawi, musimy wziąć niebieską strzykawkę. Tak, niebieska strzykawka, zielona strzykawka, dobrze. I w jelito. Tak, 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 tak. Już mało... Sobie jeszcze sam wstrzyknę. Spoko. A, już nie krwawi, dobra. Może ją włóżmy tutaj! <gasps> Nie! Myślałem, że ta gra jest na tyle realistyczna, że będę mógł wrzucić do tej szklanki coś. Ale jak widać nie, dobra, musimy teraz bardzo, bardzo być ostrożni, ponieważ może... może zginąć. O! Smacznego. Eee, dobra, teraz mamy wątróbkę. Wątrobę wyjąć. Ciągnę! Ciągnę, ale ten byk odpuścił. Dobra, mam cię. Fuj, ale brzydkie to wszystko jest. Okej, teraz musimy wyciąć ostatnią rzecz. Co tam się zacięło? Takie coś niebieskiego. Chyba się zacięło, czy mi się myli? No bo jak to może żyć? Dobra, nieważne. Eee, weźmiemy może nożyczek. Tak, nożyczki, nożyczki, nożyczki. Nożyczki! O, nożyczki jako katapulta, dobra. Wyrzuciły tamto. A może nie, może piłę weźmiemy. Jak już zaraz skończyliśmy, to przecież czemu nie? Ale ją hardcore rozwaliśmy. Dobra, i uwaga. Chyba to nie działa. Prze- przepraszam. <laughs> Przepraszam. Y, odłożę to tutaj. Pan nie krwawi. Niestety, y, na dobre szczęście ta, ten fartuszek, jaki pan nosi, jest niezniszczalny, więc spoko. Dobra, spróbuję to zniszczyć, ale nie udaje mi się. Ach, te skalpele. Nasz pacjent bardzo szybko krwawi. Co prawda nie najszybciej, ale dosyć szybko musimy to zrobić. Też dosyć szybko, bo nie będzie fajnie, gdy on... Dobrze, jedno wycięte, jedno wycięte, uwaga. Jeszcze jedno. Jeszcze jedna nerka. Proszę. Pacjent krwawi, może zaraz umrzeć. Nie chcę sfailować. Uda mi się. Kurde! Ostatni tysiąc! Ostatni tysiąc! Hardcore, hardcore, hardcore! Nie trafiam! Nie. Nie chcę, żeby on umierał. To kurczę, tak daleko już doszedłem. Bo to zielone gówno mi przeszkadza. Nie! Nie! Tak! Tak! Szybko!
<laughs> To wyglądało jak jaja jakieś. I, i nawet rozwaliłem tą pokrywkę. Jezu. To był podstęp. Ktoś mi zamiast nerek dał jajka. Ach. Dobrze, wiecie co, ja nie będę was męczył. Ja to spróbuję na razie bez nagrywania wszystko zoperować i gdy już będziemy wkładać te nasze nerki, to wtedy wrócę do was. Witam ponownie. Jeśli zapomnieliście, kto gra, to AZolt gra. Dobrze, to już wyjęliśmy wszystko. Męczyłem się nad, nad tym już naprawdę długo, ale w końcu się udało. Teraz wystarczy tylko włożyć nasze nerki. Mm-hmm. Jedna. I prawa. Lewa. Ostatnia. I? I nie wiem, co się dzieje. Nie wiem, dlaczego to nie działa. Ukryła się w takim miejscu, właśnie chyba najtrudniejszym miejscu do złapania. Co mnie wkurza. I, i dlaczego to... <laughs> Nie no, weźcie. Naprawdę, wkurza mnie to naprawdę. To już, to już jest takie śmieszne, no bo ile można to, to przechodzić. Ołówek wezmę może. Może ołówek się przyda. Pamiętajmy, ołówek czyni, czyni cuda, dobra. Przesuwamy to jakoś. Może i się uda. Ale może i to nie. Tak! Jeszcze ołówek zostawił. Nieważna ocena, że mamy D. Już dużo razy miałem D. Jest! Udało mi się. Dobra. Surgery complete. Continue. Dobra. Będę się z wami żegnał w tym przeepickim ee, Dix, Brytania. W tym przeepickim odcinku, który trwał długo dla mnie, dla was pewnie trochę krócej. Sorki, jeśli no... E, po prostu... Sorry, jeśli e, nas to trochę wkurzało, że ja już tyle razy zginąłem, czyli, znaczy nie zginąłem, tylko sfailowałem całą pracę. Czyli tam dwa razy chyba. Sorki za to, no ale... Wydaje się łatwe, ale to tak naprawdę nie jest takie łatwa ta gra. I może doprowadzić kogoś do szału. Dobra, nieważne, będę się z wami żegnał. Następny odcinek będzie Brian Trans... Ja tutaj się żegnam z widzami, a ty dzwonisz. Idź mi stąd, ty, no. Dzwonią ciągle i mi free pizzę chcą za zaoferować. Dobra, nieważne. Eee, będziemy mózg operować. Wow, dobra. Eee, jeszcze raz do zobaczenia i narka.